Moduł Sterylizacja służy do ewidencjonowania wykorzystanych pakietów podczas wizyt. Do modułu logujemy się swoim hasłem do programu Estomed. Aby utworzyć słownik pakietów, klikamy w tym miejscu. Klikając w tym miejscu tworzymy nowy proces sterylizacji. Uzupełniamy wymagane pola. W tym miejscu można dodać załącznik. Wybieramy pakiety z listy i ustalamy ich krotność. Po prawej stronie widoczne są wszystkie parametry procesu oraz lista pakietów. Niebieskie ptaszki oznaczają wszystkie wykorzystane pakiety z procesu sterylizacji, zaś czerwony kalendarz – pakiety przeterminowane. W tym miejscu znajduje się raport pakietów wykorzystanych w wizytach.